Gdy zaczynałem jako trener i terapeuta ruchowy, poznawałem mnóstwo testów funkcjonalnych, manualnych, screeningów ruchowych, przechodziłem przez różne mody w tej branży. Natomiast to, co się działo, często było zupełnie przypadkowe, nie dawało mi to jasnej odpowiedzi, a zwyczajnie traciłem swój czas i czas mojego podopiecznego. Dlatego przez te lata jedyne, co mogłem zrobić, to wyciągnąć z tego lekcję i nauczyłem się na tych błędach wiele, opracowałem swój własny screening i całą metodyczną drogę i jak przechodzę przez konsultację diagnostyczną. Dlatego jeżeli chcesz ją poznać i dowiedzieć się, dzięki czemu jest ona tak skuteczna, koniecznie zostań do końca. Bez wątpienia, będąc w tej branży, zauważyłeś już pewnie wiele systemów diagnostycznych, jakie są, wiele testów, ale czy nie powinno to być proste? Proste, logiczne, łatwe do wykonania, a przede wszystkim skuteczne, dające jasne, konkretne odpowiedzi. Jeżeli tak jak ja chcesz mieć taki system i pracować w podobny sposób, możesz zajrzeć i skorzystać z mojej karty diagnostycznej, do której link dołączyłem tutaj w opisie. Zupełnie za darmo możesz pobrać taką kartę wywiadu oraz arkusz bólowy, który naprawdę polepszy Ci ten pierwszy element, jakim jest wywiad medyczny. Kiedy masz jasny schemat, to proste, wiesz co robić i Twój klient czuje się bezpiecznie. Dlatego zacznijmy od pierwszego kroku. Wywiad medyczny jako fundament tego, co będziecie robić, czyli ten pierwszy moment, kiedy spotykasz się ze swoim klientem, prowadzisz rozmowę, czyli budujesz komunikację, edukację oraz dobierasz odpowiedni zasób słownictwa, żeby twój podopieczny cię zrozumiał. Pamiętaj, że to, że jesteś specjalistą, to nie znaczy, że musisz się popisywać nomenklaturą specjalistyczną, bo twój klient kompletnie tego nie rozumie. Musisz mówić jego językiem, czyli wytłumaczyć to, co wiesz, tak naprawdę tak jakbyś tłumaczył przedszkolakowi. I teraz musisz przejść przez wywiad medyczny, czyli wszystkie kontuzje, urazy, problemy zdrowotne, które ktoś doznał od swojego dzieciństwa do teraz. Wszystkie choroby, jakie się przydarzyły tej osobie. Blizny, tatuaże, ciała obce, problemy metaboliczne, problemy z układem uroginekologicznym. Tego jest naprawdę masę, dlatego poświęciłem temu więcej w odcinku na temat wywiadu. Co, dlaczego, po co, na co. Możesz zobaczyć ten odcinek na naszym kanale. Dlatego śmiało zaglądnij, żebyś wiedział, jak tę część poprowadzić od A do Z. Mnóstwo fancy ćwiczeń i testów funkcjonalnych, jakie widzisz na Instagramie, one tak naprawdę nie są skuteczne. To, co robisz w swoich testach, musi być absolutnie proste. Czyli po wywiadzie medycznym masz obraz swojego podopiecznego i tego, co się dzieje w jego ciele, to teraz czas przejść do najprostszych funkcji, najprostszych ruchów, czyli wykonujesz testy prowokacyjne najpierw tam, gdzie twój podopieczny czuje dyskomfort, tam, gdzie twój podopieczny odczuwa jakiś ból, jakąś dysfunkcję, to prosisz go o wykonanie zawsze prostych ruchów, zgięcia, wyprostu, przywiedzenia, odwiedzenia, czy też rotacji. Pytasz się go, w jakich tak naprawdę momentach go boli. Czy to jest też ból w nocy, w dzień, czy to jest ból po ruchu, czy po zastaniu, czy to jest ból ostry, kujący. Jest tego naprawdę dużo, dlatego masz arkusz bólowy, żeby o to dopytać. Natomiast w testach monitorujesz to sobie. Oczywiście nie musisz wchodzić w intensywny ból, natomiast chcesz wykonać jak najprostsze testy. Następnie, znając anatomię danego miejsca, ważne jest, żebyś umiał w tym teście od razu wykluczyć, czy to jest problem strukturalny czy funkcjonalny. Jakie jeszcze struktury są w tym miejscu, w którym kogoś boli, aby dokonać diagnostyki różnicowej. Jeżeli chcesz obszerny odcinek na temat diagnostyki różnicowej, daj znać koniecznie w komentarzu, to przygotuję dla Ciebie taki odcinek, ponieważ jest to niebagatelny temat, bo to Ci powie, że nagle jest czerwona flaga i należy kogoś skierować do innego specjalisty, do jakiegoś konkretnego lekarza, który będzie wiedział, co z tym zrobić i dzięki temu ty i twój podopieczni będziecie bezpieczni. Celem tych testów jest wykluczenie poważnych dolegliwości oraz znalezienie, czy to jest przyczyna, czy to jest tylko objaw. Dlatego warto jest wykorzystać manualne testy mięśniowe oraz testy właśnie tego, jak ciało dystrybuuje siły w danym miejscu, jaką ma mobilność oraz jak wygląda ta prowokacja bólu, jaka to jest charakterystyka. Wziąć to wszystko, ponieważ ta wiedza będzie Ci bardzo przydatna, to będzie kolejny nasz przesiew. Fizjoterapeuci natomiast bardzo często poprzestają na tych testach na leżance oraz na tych manualnych testach, a zapominają o tym, jak bardzo ważny jest ruch, czyli tak naprawdę nasz screening ruchowy, który pokaże nam, jak nasze ciało funkcjonuje w przestrzeni. To właśnie tam możesz wypatrzyć dysfunkcje funkcjonalne, to jak ciało przenosi te obciążenia, czego unika, co ból prowokuje, co ból odciąża, jakie ruchy w danych segmentach i koordynacja jest, czy to jest problem na zasadzie dysbalansu mięśniowego, siłowego, kontroli motorycznej, czy jeszcze czegoś innego. I tutaj uwierz mi, nie trzeba naprawdę skomplikowanych wzorców ruchowych, bo taki prosty screening ruchowy można wykonać szybko i metodycznie, dlatego sprawdź to w odcinku na temat screeningu. Tam masz wszystko krok po kroku, jak taki podstawowy screening wykonać. Przetestuj go u swoich podopiecznych i sam zobaczysz, jakie efekty to będzie miało. A ten screening można bardzo fajnie rozbudować, dlatego jeżeli interesuje Cię rozbudowany screening, koniecznie daj znać w komentarzu, a także przygotujemy obszerniejszy materiał na ten temat. Dopasowanie strategii ruchowych to najważniejszy element całej diagnostyki funkcjonalnej, bo to właśnie tam, jeżeli masz poukładaną takie strategie ruchowe levelami, to możesz sobie zobaczyć, na jakim poziomie jest teraz twój podopieczny.
U mnie metodycznie mamy poukładane różne strategie dla poszczególnych płaszczyzn i idziemy sobie level 1, level 2, level 3, seria po serii, dzięki czemu mogę zauważyć, gdzie, na jakim poziomie jest teraz mój podopieczny siłowo, koordynacyjnie i w ogólnej dyspozycji jego układu nerwowego, na co sobie możemy pozwolić w danym momencie, jaka tak naprawdę będzie strategia wejścia i jaki proces nas czeka, jakie kroki milowe musimy zrobić. I to jest najważniejszy element naszej diagnostyki funkcjonalnej, czyli dopasowanie tych strategii ruchowych na aktualny stan mojego podopiecznego i puszczenie go w obieg, żebyśmy zobaczyli, co się będzie działo, żeby mu dać też, wyedukować go, jakie będą następne progresje albo ewentualnie jakie regresje, jeżeli przyjęliśmy dobre założenia do naszej pracy. W swojej pracy najbardziej cenię sobie prostotę i skuteczność. To jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ dzięki tej prostocie też mogę w prosty sposób monitorować to, co się dzieje oraz sprawdzać, czy ta hipoteza, którą przyjęliśmy w trakcie naszej pracy, będzie skuteczna, ewentualnie wiedzieć, gdzie się cofnąć o krok i jaką inną drogę mogę z tą osobą obrać. Dlatego bardzo ważne jest, żeby każdy z tych kroków odpowiednio sobie przygotować. My już to przygotowaliśmy, dlatego możesz sobie obejrzeć inne nasze materiały właśnie dotyczące wywiadu, dotyczące diagnostyki funkcjonalnej, screeningu, czy też jeżeli jesteś zainteresowany bardziej strategiami ruchowymi, no to zamówienie składamy w komentarzach. Albo B, możesz dołączyć do naszej akademii, gdzie mamy całą bazę kursów online z treningu, z fizjoterapii, z dietetyki, z różnymi specjalistami i tam każdy ze specjalistów przygotował metodyczną mapę postępowania, czy to w konkretnych kontuzjach, urazach, czy to w konkretnych rodzajach treningów, czy to w konkretnych problemach dietetycznych. To wszystko jest poukładane krok po kroku. Dlatego jeżeli interesuje Cię posiadanie metodycznej drogi, metodycznych narzędzi, to koniecznie wejdź na akademia.movetherapy.pl i zostań członkiem, subskrybentem naszej platformy, bo tam także co miesiąc pojawia się kolejny nowy, wartościowy materiał, który tworzymy specjalnie dla Ciebie i także tam możesz składać zamówienia na swoje kursy i na pewno one się pojawią. Dlatego dziękuję Ci za ten materiał, ale Ty nie zapomnij zasubskrybować, zostawić lajka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!